Siemano, zapewne pamiętacie wszyscy tego Wartburga, który stał trzydzieści lat odkopany z garażu. Przejechał o własnych siłach już jakieś trzy i pół kilometra. I w sumie nie wiem, w jakiej kondycji jest ten silnik. Postanowiłem teraz sprawdzić, jaką ma kompresję. Mamy tutaj zero, będziemy po kolei kręcić i sprawdzać. Nie wiadomo, czy to będzie w ogóle jeszcze jeździć, nie? Powinno mu wystarczyć. osiem równo. A troszeczkę mniej nawet. Przypominam, na zimnym jest wszystko, nie? Wszystko na zimnym jest, dobra. osiem. Przekręcamy na następny. Dobra, drugi cylinderek. Sprawdzamy, przypominam. Zimny jest. Tyle samo jest. Identycznie. Dobra, spuszczamy i dajemy na trzeci. Niby tam się powinno oleju podlać fachowo, nie? Numer trzy. Idę kręcić. <laughs> Równiutko wszystkie. Wszystkie mają identycznie. Równo zużyte? O czym to świadczy? Ile powinno być? Niech się fachowcy wypowiedzą może, co? W jakim to jest stanie? Przypominam cały czas, bez oleju na sucho. Nic tam nie dawałem. W sumie to nawet on nie zastał jeszcze tutaj paliwa. Filterek jest pusty. No i na zimno, nie? Czy to jest dobrze? Panowie, majstry od Wartburgów. Piszcie w komentarzach. Na razie.